Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. W dzisiejszym odcinku nagrywam Block Strike, grę podobną do Minecrafta, lecz strzelamy się tutaj. Ja wybieram Survival Zombie, to najlepsza moja mapa. Możecie grać też w nią ze mną, jakbyście chcieli. Gramy od nowa. Jestem tutaj takim mini proskiem, ale nie aż takim wielkim. No i będziemy teraz grać. Pokażę Wam najlepszą miejscówkę, do której możecie wejść. Jak mi się uda. Tu, tu. Jestem zombie. Cóż za oszustwo to jest takie. I trzeba po prostu teraz tutaj uderzyć tego człowieka, który jest tam. Który znikł. Chyba że idzie za mną. Znikł. O, widzę go. Poszedł się schować. Tak jak ja starałem się schować. Witam. Muszę to wygrać. Moi drodzy, czy on będzie mnie oszukiwał? Uderzył mnie. Cóż za oszustwo. I wygrywam! Wygrywam! Zombie wygrywają. Dobra. No, próbuję mnie zabić, ale coś mu nie wychodzi. Więc ja idę tutaj się tepnąć. Tu, tu. Jednak się nie da. Dziękuję. Do widzenia. On jest pierwszy zombie. Trzeba się skryć. Co jak gościu niemyślący. Strasznie. Tutaj włączymy to i nie... Dobrze. Tu, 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 tu. Kurczę, nie umiem trafić tego gościa.
Udało się, moi drodzy. No i chyba mnie nie znajdą. Wyjdę tutaj sprawdzić. Raczej tak. Schowam jeszcze. Wybiorę sobie inną broń. Wybieram sobie Skara. Tak, nie mogę mieć Skara. Aha, oni mnie szukają. Dobra, mapka została wygrana chyba. Mogę im dać strzał, żeby mnie prędzej znaleźli. Ale wątpię w to. Chyba idzie ktoś. Chyba idzie. O, jak pięknie tutaj ich załatwiłem. Jeden za drugim. I wyszli z gry. Pewnie mnie nie słyszycie, ale trzeba raz zabić tego zombie, który mnie nie zabije raczej. Elo? Nie zabijesz mnie, co nie? Nie, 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 nie masz szans. A jednak tak, masz szansę, więc przegrałem. No ale raz zawsze można wygrać jeszcze. Biorę pięknego Skara i idziemy teraz się schować. Sam nie wiem nawet. A i dobra. Znam bardzo fajną kryjówkę. Tylko żeby za mną nie lazło. Oj. Chyba mnie nie zobaczy. Pum. A, coś chyba wzięliście. Idzie do mnie. Idzie, idzie, idzie. <laughs> Dobra, nie wnikam. A ciuch! Jak widzicie, znowu przegrałem. Sorry, że się tak wiercę i wszystko słychać, ale tutaj jeszcze jest fajna kryjówka. Tutaj sobie wejdziemy teraz. No nie słyszycie mnie, nie no, ja za cicho mówię. Chyba dzisiaj tutaj nie wejdę. Możecie... Proszę, nie piszę tylko złych komentarzy o mnie. O nie, o nie, o nie, nie. To się chowam. Będziemy się snajpić moim skarem.
Sprawdźmy, co nas tutaj zabije. Najwidoczniej nie, nie, nie. Desperado. Wyślę wam oczko. Jak będziecie pisać pozytywne komentarze, to nagrodzę wasze komentarze serduch. A widzieliście tego gościa? On się przeteleportował tam straszliwie. Teraz będzie ich zabijał. A ja nie umiem. <laughs> Jestem słaby zbyt. O tam. Czekajcie, napiszę im coś na czacie. Dobra, kill me. No chyba mnie dzisiaj nie zabiją. Jeszcze im strzelę deaglem. Możecie mówić jak chcecie, ja mam jeszcze taką kostkę. No mi... Halo, halo. Zabijecie mnie? O, tam jest gościu. Jak widzicie, Skan jest zbyt dobry, aby zabić. O, zabij! Zabij mnie! Zabij mnie! Tak! Dziękuję! Teraz pokażę wam, jak profesjonalnie przeteleportować się na niewidzialny blok. Patrzcie. Słyszycie to? To jest właśnie coś wielkiego. Zaczął padać deszcz. Trzeba trochę tutaj powalić i tum, tum, tum. Czekajcie, bo tutaj trzeba powalić i pęk. O, ja nie umiem tutaj wyjść i tyle. Nie, no nie umiem tutaj wejść. No nie wiem. Raz, dwa i tu. Dobra, przerwiemy na chwilę odcinek. Jestem już po krótkiej przerwie. Jak widzicie, u mnie leje. Czekajcie, obrócę się. Tak wygląda u mnie świat.
Zaczęło lać. O jacie. Możecie to słyszeć? No dobra. I tutaj, czekajcie, bo nie opanowałem. Aha, dobra. I możecie dołączać do gry Block Strike, jeżeli wam się ją spodobała. I heja, aha, czekajcie. O! I taki oto karambit będzie do wygrania. Taki. Napiszcie, dlaczego wy właśnie mieliście by go wygrać w komentarzu. Najlepszy komentarz przypnę serduszko i możecie napisać, gdzie byśmy mogli się spotkać. Dzięki za oglądanie. Cześć!